Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj tak bardzo króciutko, ponieważ jestem właśnie e, <laughs> tuż przed strefą radomską, radomską strefą płatnego parkowania. E, zarobiłem dzisiaj coś takiego, ale powiem Wam w jakich okolicznościach. Otóż e, zarobiłem ten mandacik tylko dlatego, że dostosowałem się do ustawy pandemicznej, moi drodzy, i e, no, rzadko noszę ze sobą gotówkę. Jestem teraz karciany chłopak. E, no, ale okazało się, że oczywiście nasi geniusze z Urzędu Miasta jak zawsze dają to, tego, co dają z reguły te panie, które nie mają dosyć ciężkich obyczajów, prawda? Więc nasi geniusze właśnie między innymi to dają. A to dlatego, że w naszych parkometrach kupionych za grube miliony, e, prawda, no jakoś nikt nie wpadł na pomysł, żeby umieścić czytniki kart płatniczych. E, co ciekawe, w parkometrach owych jednak są zawarte czytniki kart miejskich. No nie wiem, co stało na przeszkodzie, żeby umieścić tam również czytniki kart płatniczych. E, więc ja dzisiaj oczywiście zamierzam się odwołać od tego, <laughs> nazwijmy to mandatu, chociaż tak naprawdę to nawet według samych tumanów ze strefy płatnego parkowania to nie są mandaty, tylko wezwania. Więc zamierzam się odwołać od tego wezwania, ponieważ nie będę im płacił za free, tylko dlatego, że jakiś gamoń, który nie bardzo się orientuje w czymkolwiek, no nie pomyślał o tym, żeby w Radomiu, jak już kupują nowe parkometry, żeby jednak no, dojść do cywilizacji i, że tak powiem, zakupić takie, które by jednak no, miały ten czytnik kart płatniczych, czy kredytowych, czy płatniczych, no obojętnie jak zwał, tak zwał. Chodziło o to po prostu, żeby można było płacić również kartą. Nie wiem, czy te nasze władze, czy pan prezydent Witkowski naprawdę tak nie lubi Radomia, czy tak naprawdę nie lubi e, w ogóle po prostu e, nas jako mieszkańców, no trudno mi powiedzieć, ale proszę Państwa, to co oni wyprawiają, to już jest skandal. Ja się staram generalnie nie wypowiadać negatywnie na temat naszego miasta, no bo wiecie, i tak już o nas różne rzeczy niekoniecznie dobre mówią. Władze nam naprawdę życie nie ułatwiają, ale w tym przypadku, no przepraszam, nie mogę milczeć.
To już jest po prostu działanie przeciwko konkretnym mieszkańcom. Jest to po prostu dyskryminacja, tak. Platforma Obywatelska bardzo lubi takie słowo. Dyskryminacja. Więc tak, Platforma Obywatelska, panie Witkowski, pan nas dyskryminuje. Nas, tych, którzy chcą płacić kartą płatniczą. Jesteście za e, amatorami wjazdu od tyłu. Jesteście za, e, że tak powiem, ideologami szkodliwymi dla Polski e, w postaci właśnie jakichś tam L G B T, e, że tak powiem. No a nie potraficie się e, opowiedzieć po stronie mieszkańców, którzy po prostu chcieliby być bezpieczni i e, którzy chcieliby po prostu płacić swoje zobowiązania kartą. Tak jak możemy zapłacić w sklepie, tak chcielibyśmy również, ponieważ musimy niestety, zapłacić za parking, że tak powiem, kartą, a nie gotówką. No i dyskryminujecie nas i proszę bardzo, żebyście to, że tak powiem, zmienili. A ja oczywiście będę się odwoływał od tego durnego mandatu, który, moi drodzy, w ogóle nie powinien mieć miejsca. I powiem wam szczerze, że no cóż, ja myślę, że przy okazji następnych wyborów to my tych intelektualistów powinniśmy zwolnić z roboty. Mamy parkometr, prawda? No próbujemy go jakoś tu uruchomić. Włóż monetę lub przyłóż kartę. Przykładam kartę, o. I co? I nic się nie dzieje. Nie możemy zapłacić kartą. A dlaczego nie? Karta miejska, tak. Karta normalna? Nie. No właśnie, piszczy. Transakcja anulowana, zabierz bilon. Tu języki sobie możemy wybrać, ale zapłacić kartą zwykłą, bankomatową, takową nie możemy. No, moich przygód z parkowaniem ciąg dalszy. Otóż nasi władcy radomscy stwierdzili, że no ten podatek w postaci właśnie opłaty za strefę płatnego parkowania, ten podatek idzie właśnie na utrzymanie dróg i kanalizacji. No to zobaczcie sobie, co się stało po niewielkim, bardzo niewielkim, naprawdę niewielkim deszczyku, który padał no niecałe pół godziny, nawet mniej, a ja po prostu zarejestrowałem Radom pod wodą.
Here we go.